To klątwa? Skradzione przedmioty przyniosły jej nieszczęście, odesłała skradzione artefakty. Miały przynosić pecha. Obywatelka Kanady zwrócił skradzione 15 lat temu z Pompejów zabytkowe przedmioty. Artefakty miały przynosić jej pecha, podaje serwis CNN. Na adres muzeum w Pompejach przyszła specyficzna przesyłka. Paczka zawierała dwa białe kafelki z mozaiki, fragmenty rozbitego flakonu na amfory i fragment ceramiki zdjęty ze ściany z miejsc słynnych wykopalisk. Do przesyłki dołączony był list. Jego autorka, Kanadyjka o imieniu Nicole, przyznała się do kradzieży bezcennych przedmiotów w 2005 roku. Jak przyznała, postanowiła zwrócić artefakty, ponieważ miały przynosić jej pecha. Zapragnęłam posiąść zabytkowe przedmioty, których nie byłam w stanie kupić, tak wyjaśniła motyw kradzieży, dodając, że była wówczas młoda i głupia. Jak napisała, po powrocie do Kanady ze skradzionymi przedmiotami dwukrotnie zachorowała na raka piersi i przeszła dwie mastektomie. Dodatkowo jej rodzina wpadła w finansowe tarapaty. Nasze życie stanęło w miejscu, napisała. Nicole jest przekonana, że skradzione z Pompejów przedmioty ściągnęły na nią nieszczęście. Zabrałam ze sobą fragment historii zaklęty w przedmiot. Było w nim zawarte mnóstwo negatywnej energii. Przecież tam w Pompejach, przy Red, ludzie zginęli w tak straszny sposób, a ja zabrałam z miejsca tragedii kafelki, napisała. Przypomnijmy, że w 79 roku Pompeje zniszczyła erupcja Wezuwiusza, a mieszkańcy miasta zginęli pod lawą i popiołem wulkanicznym. Jestem dobrą osobą i nie chciałabym przekazać tej klątwy innym członkom mojej rodziny. Proszę, wybaczcie mi, pisze Nicole. Jak czytamy w serwisie CNN, przez lata z Pompejów skradziono wiele zabytkowych przedmiotów. Niektóre z nich zostały odesłane do muzeum wraz z listami, w których sprawcy kradzieży tłumaczyli, że artefakty przynoszą pecha. Niektóre z tych listów, wraz z odesłanymi przedmiotami, wystawione zostały ku przestrodze, na ekspozycji w Pompejach.